Masz stare ubrania, których już nie potrzebujesz? Nie wyrzucaj ich na śmietnik. Od 1 lutego wszystkie stare tekstylia, czyli m.in. ubrania, ręczniki, pościel, obrusy czy koce, każdy mieszkaniec Świnoujścia musi, przy czym słowo musi jest tu kluczowe, zawieźć do punktu selektywnej zbiórki odpadów komunalnych przy ulicy Karsiborskiej 33A.
Nowością na punkcie selektywnej zbiórki odpadów są tekstylia, które ustawodawca zobligował do odbioru selektywnego tekstyli i takie tekstylia będą odbierane od mieszkańców na terenie punktu selektywnej bez jakichkolwiek ograniczeń, czyli to są wszelkiego rodzaju ubrania, pościel, różnego rodzaju materiały, to wszystko, co zostało wytworzone jako ubrania i to będziemy przyjmować od mieszkańców tutaj w nieograniczonej ilości. Każdy mieszkaniec zarejestrowany w systemie gminnym będzie mógł dostarczyć te odpady, tekstylia tutaj do nas do punktu. Drugim taką nowością jeszcze na punkcie selektywnej zbiórki są igły i strzykawki. To też był temat postulowany przez mieszkańców, osoby, które używają strzykawek do iniekcji takich domowych, miały zawsze dylemat, co z nimi zrobić. Więc w tej chwili tutaj przygotowane są pojemniki odpowiednie do odbioru tych strzykawek i każdy mieszkaniec, który ma takie igły, będzie mógł tutaj zużyte przywieźć do punktu selektywnej zbiórki odpadów. One mogą być przywożone w workach foliowych, to nie stanowi żadnej tak jakby przeszkody, bo będzie to na pewno łatwiej mieszkańcom, po prostu mogą też z tego worka wysypać do stojącego kontenera. Kontener jest zadaszony, po zapełnieniu będzie przewożony do zakładu przetwarzania.
Nowe obowiązki wynikają ze zmian w unijnym prawie. Odpady tekstylne nie mogą być już przez konsumentów wyrzucane do kontenerów z odpadami zmieszanymi. Czy to oznacza, że jeśli do kontenera wrzucimy ubranie, wspólnota lub spółdzielnia zapłaci karę?
Na ten moment myślę, że nie. Będzie znowu taki okres, kiedy mieszkańcy będą mieli okres taki przejściowy, w którym pewnie jeżeli się pojawi to w jakiejś większej ilości, to będzie kartka z upomnieniem na pojemniku. Natomiast po jakimś okresie ochronnym, nazwijmy go tak, pewnie już wtedy będzie to nieodbierany po prostu ten odpad w taki sposób, tak? Będzie wymagał dodatkowej segregacji. Nie musimy iść z jedną parą skarpetek, no zbieramy jakąś tam ilość w domu, w mieszkaniu, do worka przywozimy, żeby to miało jakiś logiczny sens, no bo nikt z nas nie będzie biegał, tak jak pan redaktor mówi, z jedną parą skarpetek, czy z jedną koszulą, czy z jedną kurtką, tak? Tak jak do tej pory robiliśmy, to oddawaliśmy do punktów tych, które były rozstawione na mieście, czy też kto nie chciał, no to oddawał, wrzucał to do odpadów zmieszanych, bo to było dopuszczalne.
A co jeszcze można przywieźć do punktu? Lista odpadów jest całkiem długa.
PSZOK jest stworzony tylko dla mieszkańców, więc limitowanym jedynym odpadem, który jest w punkcie selektywnej zbiórki, jest to odpad budowlany w ilości 300 kg. I ten limit jest łączny, czyli z jakiej formy byśmy nie skorzystali, czy też z worka, który zamówimy i my dostarczymy do Państwa pod nieruchomość, czy też dostarczymy sami tutaj do punktu selektywnej zbiórki, czy też do punktu selektywnej zbiórki na drugiej stronie. Limit jest liczony łącznie 300 kg rocznie. Pozostałe odpady mieszkańcy mogą selektywnie dostarczać bez ograniczenia, czyli mam na myśli odpady gabarytowe, można przywieźć odpady makulaturę, plastik, szkło, elektrosprzęt, elektroodpady. Oczywiście elektroodpady muszą być kompletne, nie mogą być to elektroodpady porozbierane, bo tego nie będziemy przyjmować, bo dalej kolei zakład, który przyjmuje te odpady do przetwarzania, nie przyjmuje z kolei od nas takich odpadów zdemontowanych, rozebranych, więc te odpady nie mogą do nas tutaj trafić do punktu selektywnej zbiórki. Oprócz tego opony, oleje, filtry, ale też pragnę znowu podkreślić, to z samochodów, z pojazdów, które służą mieszkańcom, nie z samochodów dostawczych, nie z działalności gospodarczej, bo niestety tutaj punkt selektywnej zbiórki tego nie przyjmie. Oczywiście, jeżeli posiadamy większą liczbę samochodów osobowych, na przykład 2, możemy dostarczyć rocznie 8 sztuk opon. Na każdy pojazd 4 opony możemy rocznie dostarczyć tutaj do punktu selektywnej zbiórki. I tak samo olej, tak, przyjmuje się średnio rocznie, raz w roku się wymienia olej, więc to w ilości około 5 litrów, filtry olejowe, tego typu rzeczy.
Na terenie Świnoujścia funkcjonują dwa punkty selektywnej zbiórki odpadów komunalnych. Jeden przy Karsiborskiej, a drugi na Prawobrzeżu przy ulicy Pomorskiej 10.